To elegancko jest.
No, kijki podaj i będziesz wchodziła. No, daj mu kijek. Ryba, kijek mu podaj. <laughs> No nie na, ryba, nie na płastugę. Nie na płastugę, kochanie. No nie, kochanie, no co się stało? <laughs> Kochanie, kijki zgubiła. Ko kochanie, na pła- nie tego, no podaj synowi tego kijeczka. Ale złap się kijka, ryba, no. O. I mówię ci, żebyś tego, no a nie na płastuszkę tak. <laughs> Rybciu, no nie rób obciachu, kochanie. <laughs> Kochanie, no to, no co jest? <laughs> Rybeczko, ale śniegu wpadł, kochanej. No i jeszcze raz podejście. To jesteś zaprawiona w boju, no to...
Mówię do trzech razy sztuka.
No.
O, ja nie wejdę.
No i no przecież my wszyscy wierzymy w siebie. Bożenka, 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 Bożenka.
No, nogi dobrze wbija, jak ja.
No tak, w nogi jak wbijesz to... Wiesz. Tak, o, to, o teraz będzie super. Cicho, teraz. O, teraz jest super, teraz pierwsza, pierwsza liga. O, nasza Bożenka, bohaterka. Weszła w górę. No teraz jest problem. O, brawo Bożenka, brawo.
Yeah!